Hmm, może... Muszę dać dwa pojazdy dla gangów, żeby po prostu jeszcze przygotować napad, ale potrzebuję tych dwóch pojazdów, które mają odpowiedni sprzęt. Wiadomo, mogliby co prawda w ogóle, by w ogóle sami to zrobić, ale powiedzieli, że po prostu możliwi, że powiedzieli, że muszę ja to zrobić i dostanę za to pieniądze. Pół pieniędzy napadu. What the fuck? Nie zatrzymują się, czy co?
Ow, my
W sumie już nic nie potrzebuję, więc mogę...
You remind me of my ex.
Powiedzieli, że po prostu sobie mogę już iść stąd. Ale sprawdźmy, co nowego w parku.
I'm very frightened.
This is a gift my boy.
Czuję się Allah. Brudność jest, brudność jest,
Give
Just
się nie skończy.
Science is a liar sometimes.
What the fuck, to już ja nie mogę powiedzieć.
My brother was a Watch your butt.
W sumie poszukajmy pojazdu, bo szczerze mnie zaczyna boleć nogi.
All I know is my gut says
No kiedy będzie jakiś samochód? W ogóle już mi się nie chce iść.
Gee.
Halo, przyjedzie coś.
Is that a, a goat?
What the fuck? <laughs> Wyszedł z zamknięciem.
Co tam w ogóle uderzyłem? Według gry to uderzyłem w radiowóz jakiegoś komisarza. Nie wiem do końca, co to ma być, ale mam nadzieję, że nie taniec.
Whoa.
Ale mam nadzieję, że coś pięknego. Zagram najlepszą piosenkę na świecie. A jaką? Zaraz się dowiecie. Już mi się wydaje, że będzie słabe. Nawet jeżeli występ pójdzie bez komentarza na YouTube. Jak się wam podoba? Nie za bardzo. Okej, rozgrywamy się jeszcze bardziej. Dobra, wystarczy tylko sobie dla fanów sobie zdjęcie z wami. Dobra, już idźcie stąd. Co to za gówno? Ej, spadaj z mojego ulubionego białego samochodu. Szczerze to i tak nigdy nie poliłem jeździć po drodze, ale skrócę sobie drogę. Tutaj jakaś tam głupotka. Co oni tu? Kurde, o, w ogóle chcę sobie coś robić na terenie, co nie należy do niego. Jak ci minął dzień? Bardzo dobrze. Sobie leżałem, więc nie ma nic wartego do uwagi. No w sumie też, no. Podobno yy, budują supermarket, znaczy hipermarket Kuszka. I jeszcze Tesco, ale nie, ale to jest już informacja nieoficjalna.
Uważam, że takie budowy są ok, ale co jeszcze zrobiono? Jeszcze zrobiono tylko parking, może fragment wejścia do tego sklepu i nie dokończono jeszcze reszty, czyli więcej Tesco, choć jest nieoficjalne, budowa Tesca oraz w ogóle budowa to, co pozostało. A co myślisz, osoba, która oglądasz? Co może być dalej? Piszcie w komentarzach. Dobra. Też w ogóle Pawła powie, żeby pani, <laughs> żeby zalajkować ten film i zasubskrybować. Mówiliśmy coś o komentowaniu. Oraz dzwoneczek. Wiadomo, że film jaki film, no ale wiadomo. To serial Życie z kozą, a nie jakimś, a nie jakieś gniezne wojny czy coś w rodzaju. To nie jest to, co sobie myślicie, że te stani A T M Rozrywka T V, gdy jeszcze istniał. Wiem, wiem, w ogóle pracowałem na tych testach i uważam, że najwięcej było problemów z na zewnątrz, gdy był ten tekst kart. By, mm, te, brałeś testy tego kanału? Nie, ale w ogóle <laughs> oglądałem to, bo miał ten kanał, ale <laughs> i widziałem te wszystkie testy. Były w ogóle to, co co prawda ten jeszcze tam pitu pitu jeszcze leciało. W ogóle ciekawe seriale, no dużo było, nie? No ale się zmyło po tym, gdy A T M Rozrywka zakończyła nadawanie z powodu braku koncesji. Miało być na dziesięć lat, no ale widać, że na długą koncesję nie doczekał się A T A Rozrywka, który mógłby nadawać do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. No, no ale Krajowa Radiofonia i Telewizja tak postanowiła, nic nie zmienimy. Raczej także widzowie, jeżeli ktoś pyta się, czy chce ktoś więcej nagrań z A T M Rozrywkę, to może jeszcze zrobimy oprawę, a później będziemy was pytać.
Oczywiście, jeżeli ktoś się pyta, o co chodzi, to w ogóle tam nie ma jakichś wielkich rzeczy, no ale wiadomo. Lepiej niż nie lepiej. Okej. Chyba raczej wam wszystko powiedzieliśmy. No jest co mówić, nie? No dobra, już musimy ostatnią scenę wypuścić. Znaczy kilka jeszcze. Co chcesz? Nie, pytam cię, co chcesz. Myślę, że w ogóle masz fajny dom. Dzięki. Ostatnio mówisz, że masz plan wyjechać na wycieczkę kilka dni na Las Vegas. Tak, do tego miasta. Tylko że z G T A San Andreas. Prosto do tego G T A. No tak. Okej, już jedź. Masz wszystko zapakowane? Tak. No to jedź. No to jedź. W sumie już sobie pojechało. No, ta koza, więc wracam do domu.